Siemano, z tej strony Big Bonk i dzisiaj gramy w Trollface Quest, czyli najbardziej wytrollowaną grę na świecie. A tak podobno słyszałem. I na czym ta gra polega? Na trollowaniu! Zaczynamy! Przepraszam za długą przerwę wakacyjną, ale nie mogłem po prostu, nie miałem czasu, kiedy nagrywać odcinki, więc przepraszam. I ze mną jest Czesiek Pajkert, jak zawsze. No i tak, spróbujmy. Wow, bolało!
Słyszysz?
Tak, słyszę. Wystarczyło tylko kliknąć telewizor? E, dobra, e, weźmy niebieską. Co? To czerwoną. Co? E, a? What the? Co? A! O! O! Trololo. Trolololololololo. Naprawdę? Hmm. Na wszelki wypadek. Udało się! Wow! Dobra, myśl nielogicznie. Chmurka mnie ugasi. Okej, tego się nie spodziewałem. O, o, nie klikam. A może... O! Lololo. Trolololololo. Fajna muzyka, wiesz? Co to było? Ten, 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 ten. O, naprawdę? Lecisz, byczku! O! Co? O! Naprawdę? No. No. Ahaha. Om, bom, bom. Bom. <laughs> Tralalalala. O! O! Piła łańcuchowa, dzida, siekiera, jakieś ostrze, nawet piła zwykła. I młotek! Dobra, czyli nie dojeżdżać do flagi, na pewno.
Trollolololololo. O, przeżyłem. Okej, co to jest? Zobaczmy, co się tu robi. I naprawdę? Naprawdę taki troll, że nic się nie robi? To jest poziom, którego nie da się przegrać? Kliknij dziesięć razy na Trollface. Co? A, pewnie na tego. Czekajcie, mam pomysł. Naprawdę na ten napis Trollface trzeba było? Uuu! pięćdziesiąt na pięć, pół na pół bierzemy. O! Telefon do przyjaciela. O! Co zrobić? Zrzucić na siebie ten kamień, czy przeżyć? Zrzucić kamień. Ue. O, stop. O, naprawdę. O, win. No, naprawdę? Co? O, cukierek. Chociaż nie wiem, co to jest. O, bolesne. Ale trollowe. Lololo. Trollolololololo. Nie! Naprawdę! Już miałem wygrać i przegrałem. Ciężko mi z tą myszką ogólnie grać w to. Gry tego typu. Naprawdę jeszcze taki troll z taką myszką? Patrzcie. Jedziemy i omijamy klocki. Wracamy. Ło! Fire! Co do? Jaki troll! Fire nie działa. O ile dobrze znam tę grę, a raczej logikę tej gry, to trzeba kliknąć na ten mur, żeby zniknął. Mam rację? Mam rację. O! Barykadować się! Co to? Sto razy na zielony guzik, okej. Lo. Pewnie myślę, że to będzie troll. Wiedziałem!
Dobra, które pijemy? To. Dobra, nie działa. To może inne. E, to. Też nie działa. E, to. Nie działa. E, to, to. Nic nie działa. A, pewnie te ściany zatrzymają się tuż przede mną. Rozumiem tego trolla. Rozumiem. Ogarniam trolla, ogarniam. O, guzik! Naprawdę? O, naprawdę coś takiego? dziesięć trollface'ów, dziesięć sekund! Gdzie jest dziesiąty? Chyba mam pomysł. Naprawdę? O, jump! Skaczemy! Jeszcze raz! O, nie trafiłem. Teraz wiem przynajmniej, czemu muszę skakać. Lolololo. Troll, lol, lol, lol. Naprawdę piła łańcuchowa mnie ścięła? To jest naj- naprawdę najbardziej trollowa gra świata. Teraz nie skaczę. Aleluja! Naprawdę, najbardziej trollowa gra świata. Polecam zagrać. Bardzo fajna, bardzo trollowa. Okej. Naprawdę? Aż... Myślę, że nikt nie lubiłby takich lekcji pianina, że pomylisz dźwięk i leci w ciebie dzida. Ja też mam pewien pomysł. Jak na tę grę to całkiem logiczny, na normalne życie nielogiczne. Wiedziałem. Znowu?
Do you like games? I want to play a game with you.
Koniec!